Piotr Natkaniec, dzień dobry w studiu portalu wkielcach.info, a dziś moim Państwa gościem jest Jarosław Skrzydło, rzecznik Miejskiego Zarządu Dróg. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie rzeczniku, no dobre informacje płyną z MZD. Paderewskiego, Równa, Złota, Żeromskiego, Głowackiego, Nowy Świat, Silniczna, Biskupa Kaczmarka, Solna, Panoramiczna, Seminaryjska, Śniadeckich i Aleja Dziewięciu Wieków Kielc, 13 ulic do remontu. Potężne zmiany w centrum miasta.
No, zmiany myślę, że oczekiwane, dlatego że te wszystkie ulice, które pan redaktor wymienił, no, są po prostu w złym stanie technicznym. Każdy to widzi, kto się po nich porusza, niewątpliwie wymagają one interwencji i naprawy po prostu. Także to jest, myślę, że bardzo dobra informacja dla mieszkańców, że ta modernizacja zostanie przeprowadzona i w tak dużej skali.
No właśnie, co tam się będzie działo?
Znaczy,
Nakładki czy gruntowne remonty?
jeżeli miałbym to ująć pod wspólnym mianownikiem, to możemy powiedzieć na pewno, że będą to wymiany nawierzchni, modernizacja chodników i oświetlenia ulicznego, w największym skrócie. Aczkolwiek w stosunku do każdej ulicy zakres tych prac jest troszeczkę inny, w zależności od tego, jak ta infrastruktura w tej chwili wygląda. Bo mamy też takie ulice, na których jest to taka klasyczna wymiana nawierzchni z niewielką ingerencją w chodniki, jak na przykład ulica Panoramiczna, czy też ulica Złota. Ale mamy też takie przypadki, gdzie zakres robót będzie dużo większy, czyli zostaną zastosowane zupełnie inne materiały. To jest na przykład ulica Głowackiego, ulica Silniczna, ulica Żeromskiego, gdzie będą elementy granitu, gdzie będą zaaranżowane specjalne klomby z zielenią, takie miejsca wypoczynku, będą przestrzenie pod powierzchnię restauracyjne. Także w stosunku do stanu istniejącego to ulegnie jednak dużemu przeobrażeniu.
Powierzchnie, przestrzenie restauracyjne.
Tak.
Jakby pan mógł troszkę rozszerzyć ten temat. Czy chodzi o to, że będziemy mieli więcej miejsca na ogródki letnie?
Tak, tam gdzie jest to możliwe. To znaczy jakby jednym z elementów, od którego żeśmy wychodzili, było to, aby poruszać się w obecnym zagospodarowaniu tak, aby jakby w żaden sposób nie zmniejszać jego funkcjonalności, jego estetyki, czyli na przykład praktycznie nie ruszamy w ogóle istniejącego drzewostanu, czyli te drzewa, które rosną w określonych miejscach, w nich pozostaną, ale to też determinuje, co można przy przestrzeniach wokół nich zrobić, prawda? Także my też wiemy, gdzie poszczególne podmioty oczywiście prowadzą działalności gospodarcze polegające na prowadzeniu restauracji.
Macie już wybrane ulice, które mogłyby...
Tak, staraliśmy się takie miejsca wygospodarować między innymi właśnie na ulicy Głowackiego. <clears throat> Bodajże takie miejsca jest też, takie miejsca są też na ulicy Paderewskiego. Także to również braliśmy pod uwagę szereg elementów, bo też trzeba pamiętać o tym, że działamy w strefie ochrony konserwatorskiej, czyli jak były spotkania branżowe z projektantami, to oprócz urzędników z różnych jednostek miasta, którzy patrzyli na to, co jest proponowane, to jeszcze w tych spotkaniach uczestniczyli przedstawiciele Świętokrzyskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Także dużo różnych podmiotów, udało się tę dokumentację stworzyć, no jesteśmy gotowi do realizacji. Trzeba tylko wyłonić wykonawcę.
No właśnie, trzeba wyłonić wykonawcę. Wykonawca będzie miał 26 miesięcy bodajże, tak? Dobrze mówię? 26 miesięcy na realizację. I teraz najważniejsze pytanie, czy czeka nas paraliż centrum miasta?
Szanowni Państwo, byłbym nieuczciwy, gdybym powiedział, że będzie wszystko idealnie i nie będzie utrudnień. Tak nie będzie oczywiście. Utrudnienia będą, to jest oczywiste, ponieważ modernizacje dotkną 13 ulic w określonej jednostce czasu, czyli w ciągu 2 lat, na stosunkowo niewielkim obszarze. Także jest oczywiste, że tu utrudnienia będą. Natomiast będziemy robić wszystko, aby je zminimalizować, żeby one były jak najmniejsze. Bardzo duże tutaj pole do popisu będzie miał wykonawca, który zostanie wyłoniony. Nie wiemy, czy to będzie jedna firma, czy to będzie konsorcjum firm, jak oni się tą podzielą robotą ewentualnie. Natomiast będziemy się starali w taki sposób to zaplanować, żeby te ulice były, żeby wykonawca wkraczał na poszczególne ulice w jakimś tam harmonogramie, żeby ta przejezdność została zachowana. Na przykład pieszy z brzegu taki jest, że no trudno sobie wyobrazić na przykład zamknięcie Alei Dziewięciu Wieków Kielc jednocześnie z ulicą Seminaryjską, ponieważ obydwie te ulice, jedna jest na północy strefy śródmiejskiej, druga na południu, stanowią ring śródmieścia i prowadzą ruch na osi wschód-zachód, prawda?
Główne trakty prowadzące do centrum właściwie, tak.
Czyli logika nakazywałaby, żeby jedną ulicę zrobić i zakończyć i dopiero wkraczać na drugą, czyli zapewne tego typu elementy będziemy się starali wprowadzać, aby, tak jak mówię, minimalizować te utrudnienia, ale mówiąc uczciwie, tak, one będą, oczywiście, że będą.
Czy pierwsze remonty możliwe są jeszcze w tym roku?
Tak, są możliwe w tym roku. Otwarcie ofert w tym przetargu jest bodajże na połowę kwietnia przewidziane, natomiast no, spodziewamy się sporo pytań od potencjalnych wykonawców. Zakładamy, że będzie spore zainteresowanie tym przedsięwzięciem, bo w różnych periodykach branżowych informacja o tym przetargu już się rozeszła po Polsce, być może także po Europie, bo to również jest w biuletynie europejskim ten przetarg zamieszczony. Także liczymy, że będzie spore zainteresowanie i pewnie będzie też sporo pytań od wykonawców, na które będziemy musieli odpowiadać. Także połowa kwietnia to jest otwarcie ofert. Następnie, jeżeli to postępowanie przetargowe pójdzie sprawnie i optymistycznie zakładamy, że tak będzie, no to podpisanie umowy z wykonawcą, następnie na jego barkach spoczywać będzie obowiązek stworzenia czasowych organizacji ruchu dla tych 13 ulic, zaopiniowania, zatwierdzenia, no i później będzie można już wkraczać na roboty. Także no, biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, no to jest raczej druga połowa roku.
Często słyszymy w komentarzach, czytamy komentarze, że centrum super, ale co z peryferiami miasta? Jakie remonty, jak wygląda perspektywa na inne części miasta w Miejskim Zarządzie Dróg?
Na peryferiach też wbrew pozorom, Szanowni Państwo, bardzo dużo się dzieje. Zresztą myślę, że nie będziemy tutaj wyważać otwartych drzwi, ponieważ radni pytają o to w interpelacjach. Jeden z radnych zapytał konkretnie, co zostało zrobione od czasu jakby uruchomienia tego programu w poszczególnych branżach i są takie zestawienia tabelaryczne, które pokazują to, czego mieszkańcy oczekiwali. Jest to po prostu w tabeli w poszczególnych osiedlach napisane, co mieszkańcy chcieli i co do tej pory zostało zrobione w różnych sektorach, także w infrastrukturze drogowej. I naprawdę sporo tych działań zostało podjętych. Bardzo dużo jest w fazie projektowania i tutaj mówię na przykład o Miejskim Zarządzie Dróg, bo tutaj mam na myśli chociażby całe osiedle Gruchawka, ulicę Posłowicką, ale są też realizacje, ulica Naruszewicza, ulica Prosta, ulica Klecka, ulica Monte Cassino. To są wszystkie rzeczy, które były zgłaszane w ramach właśnie programu Peryferia i one albo już się dzieją, albo się zadzieją w jakiejś perspektywie czasowej. No bo też pamiętajmy o tym, że najpierw trzeba przygotować koncepcję, dokumentację i na przykład dla takiej Gruchawki i Posłowic takie działania już zostały przeprowadzone. Kwestia mostu na Zielnej, w tej chwili są konsultacje społeczne, także to się jak gdyby dzieje równolegle. Zarówno peryferia, jak i strefa centrum.
Nakładki. To jest kolejny temat. Od kilku lat prowadzicie remonty nakładkowe. 5 milionów złotych, z tego co pamiętam, w tym roku również przyznane na remonty nakładkowe. To jest dużo czy mało? Tak w perspektywie tego, co robicie do tej pory i co będzie robione.
5,5 miliona złotych, bo to jest dokładnie taka kwota na ten rok, no to jest podobny poziom, jaki był w latach ubiegłych. To jest podobny poziom, jaki był w latach ubiegłych.
Ale ceny rosną.
<clears throat> Tak, rzeczywiście ceny rzeczywiście rosną i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na ten rok, zgodnie z załącznikiem do uchwały Rady Miasta, mamy 5 takich nakładek przeprowadzić. Na dwie pierwsze już zostały ogłoszone przetargi, czyli na fragment ulicy Krakowskiej i fragment ulicy Warszawskiej. No i 3 czekają jeszcze na przetargi. To zamierzamy zrobić w drugim kwartale, między innymi dlatego, że chcemy najpierw poznać kwoty, jakie wykonawcy chcą przeznaczyć na tą warszawską i krakowską i wówczas będziemy wiedzieli, ile w tej puli jeszcze nam zostało środków i czy jesteśmy w stanie te 3 pozostałe zrobić. Liczymy, że tak, bo mamy jakieś swoje szacunki po aktualnych cenach. Zobaczymy, jak rynek zareaguje, jak to się wszystko będzie zmieniać, bo rzeczywiście widzimy już od pewnego czasu większe zainteresowanie przedsiębiorców przetargami. Taka tendencja wydaje się, że zaczyna się zarysowywać po takiej stagnacji, która była po wybuchu wojny za wschodnią granicą, kiedy to tak naprawdę firmy budowlane miały w ogóle problem ze skosztorysowaniem swoich ofert, bo nie wiedziały, jakie ceny będą za miesiąc. Także ktoś mógł wygrać,
Troszkę się ustabilizowały ceny materiałów.
ktoś mógł wygrać jakiś przetarg za sumę X, a miesiąc później się okazało, że może do tego dopłacić na przykład 2 miliony złotych. Tak żeby to były takie dylematy, to była bardzo poważna sytuacja. Wydaje się, że to już się troszeczkę zaczyna stabilizować, aczkolwiek do pełnej stabilizacji, szanowni Państwo, jest jeszcze ogromnie daleko, bo tak naprawdę my już o COVID-zie zapomnieliśmy.
Na przykład. <laughs> A ten COVID, który był i paraliżował funkcjonowanie wszystkich sfer gospodarki, tak naprawdę czkawką się jeszcze odbija do tej pory na różnych przedsięwzięciach, które są prowadzone. Także to jeszcze ma dzisiaj reperkusje.
W jaki sposób?
W taki sposób, że na przykład jeżeli wykonawcy powołują się na to, że nie byli w stanie zrealizować danego zadania inwestycyjnego w określonym terminie, to bardzo często powoływali się na argument covidowy.
Chronią ich przepisy covidowe, tak?
Chroniły ich przepisy covidowe też, ale były też takie przypadki, że udowadniali to, że część zespołu, część personelu po prostu była nieaktywna, była na zwolnieniach, nie była w stanie prowadzić robót, czy to projektowych, czy to wykonawczych. I zamawiający musi tego typu argumenty uwzględnić. Także to cały czas i na przestrzeni ostatnich miesięcy i do dzisiaj jeszcze cały czas może funkcjonować w pewien sposób. No już nie mówiąc o wojnie, która tutaj no, zachwiała całkowicie całym rynkiem budowlanym w sposób drastyczny.
Przechodząc do tego, co się dzieje tu i teraz, Aleja Solidarności, ulica Domaszowska, ulubiony remont mieszkańców Kielc. Kiedy się skończy i jak wyglądają prace w tym miejscu obecnie?
Skończy się zgodnie z podpisanym aneksem, czyli do końca czerwca bieżącego roku. W sensie technicznym i patrząc na zaawansowanie robót, które jest w tej chwili i to, co jeszcze zostało do wykonania, jest to absolutnie termin do dochowania, absolutnie tak. Natomiast kluczową dla nas kwestią jest udrożnienie Alei Solidarności, aby zminimalizować w tej chwili te korki, które już od wielu miesięcy tam się tworzą. Aby to można było zrobić, wykonawca musi ułożyć jeszcze tak ostatnią warstwę bitumiczną, czyli tak zwaną warstwę ścieralną na zachodniej jezdni Alei Solidarności. Wytwórnia mas bitumicznych wykonawcy rusza po 20 marca, czyli zacznie się produkcja tej masy i jeżeli będą sprzyjające warunki, chociaż tutaj prognozy są różne, niedawno straszyli, że druga połowa marca będzie fatalna, teraz już z kolei są prognozy, że będzie tak, że będzie w porządku.
W marcu jak w garncu trochę.
Także jeżeli ta ostatnia warstwa bitumiczna będzie ułożona, to będzie można wówczas udrożnić dwie jezdnie Alei Solidarności. Zakładamy, że to nastąpi w kwietniu.
Czyli jest możliwość, że w kwietniu już tak naprawdę większość tych utrudnień się skończy, no bo tak jak Pan powiedział, to Aleja Solidarności jest takim głównym traktem, którego dotyczy ten remont.
Tak, zdecydowanie. Aleja Solidarności jest w tej chwili takim wąskim gardłem. Także jeżeli udrożnimy tę Aleję Solidarności, to sytuacja w całym obszarze poprawi się w sposób znaczący. Także to jest jak gdyby główny cel. Wykonawca doskonale o tym wie. Jesteśmy cały czas z nim w kontakcie, oczywiście poprzez narady koordynacyjne, ale także szefostwo firmy jest bardzo często zapraszane do MZD na różnego rodzaju rozmowy. Także myślę, że wszyscy mają świadomość wagi tej inwestycji.
A kiedy jest możliwość, że pojedziemy nowym rondem?
Którym?
Tym, które jest przy, no, tym łączącym Aleję Solidarności z Aleją Tysiąclecia i Domaszowską.
No to jest właśnie to, o czym powiedziałem, czyli zakładamy, że to nastąpi pod koniec realizacji kontraktu.
Czyli wszystko, wszystko naraz.
Nie do końca, nie do końca. Zakładamy, że pełne udrożnienie tego skrzyżowania nastąpi pod koniec kontraktu, natomiast sama Aleja Solidarności na dwóch jezdniach zostanie puszczona już, puszczona mówiąc kolokwialnie, w kwietniu. Ale jeszcze nie funkcjonować będzie sygnalizacja świetlna, a Aleja Tysiąclecia Państwa Polskiego funkcjonować będzie, jak udrożnimy Aleję Solidarności na zasadzie prawoskrętów, czyli nie będzie możliwości przejazdu przez to skrzyżowanie w ciągu Alei Tysiąclecia Państwa Polskiego i na wprost i w lewo, tylko wyłącznie w prawo. Ale to również jest sytuacja czasowa. Natomiast wracając do Pana pytania, generalnie udrożnienie całego skrzyżowania we wszystkich kierunkach, we wszystkich relacjach planowane jest w czerwcu.
W czerwcu. No to ostatni temat, troszkę bardziej wizerunkowy, ale też bardzo, bardzo ważny. Kwiaty na rondach, w pasach drogowych. Pojawiły się informacje, że może ich być mniej. To prawda?
Znaczy tak, generalnie w tym roku, jak i podobnie jak i w roku poprzednim, nie dawaliśmy zlecenia Rejonowemu Przedsiębiorstwu Zieleni Usług Komunalnych na sadzenia kwiatów na rondach. No to jakby wynika to jakby z konieczności priorytetyzacji działań, bo oczywiście może być to decyzja, która będzie odbierana jako kontrowersyjna, natomiast no, my poruszamy się jakby w określonych realiach, w
Brakuje pieniędzy.
wymagającym budżecie i musimy po prostu w pierwszej kolejności wybierać rzeczy, które są najważniejsze. Na utrzymanie zieleni w pasach drogowych mamy określoną pulę środków. W tej puli zawarte jest również koszenie. I to jest dla nas rzecz najważniejsza ze względów bezpieczeństwa, żeby po prostu była odpowiednia widoczność. Także w tym budżecie musimy się poruszać i takie decyzje zostały podjęte. Aczkolwiek nie oznacza to oczywiście, że miasto będzie jakąś pustynią, bo pamiętajmy, że funkcjonuje tak zwany zielony mecenat Kielc, także są firmy prywatne, które w porozumieniu z miastem również dokonują nasadzeń na takich rondach. Są też na nich oczywiście rośliny wieloletnie zasadzone, także to też w pewnym etapie będzie kwitło. Także takie działania też są podejmowane oczywiście.
A na doraźne łatanie dziur wystarczy pieniędzy?
Jeżeli chodzi o bieżące utrzymanie dróg, no to to jest zawsze taka pozycja, która drenuje budżet. To też bardzo dużo, dużo zależy od tego, jaka była zima, tak, bo
A jaka była zima? O ile już możemy mówić o końcu zimy, no to załóżmy, że już się kończy zima.
ja myślę, że taka średnia na pewno była lepsza niż ubiegła, niż poprzednia, no bo rzeczywiście wówczas, zwłaszcza w lutym, te kieleckie ulice po tych roztopach wyglądały bardzo źle. Wydaje się, że ten rok jest troszeczkę lepszy pod tym względem, ale no nie jest idealny, umówmy się, nie jest idealny. Były też bardzo często takie doby, że było to tak zwane przejście przez zero i te roztopy wody opadowe. W grudniu przed świętami mieliśmy pół metra śniegu w Kielcach, później w styczniu również te opady były intensywne, także przez wiele dób również była prowadzona akcja czynna na drogach, jeżeli chodzi o odśnieżanie, także Nie było tragicznie, ale też no, nie było bardzo dobrze, tak bym to ujął. Średnio.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim Państwa gościem był Jarosław Skrzydło, rzecznik Miejskiego Zarządu Dróg, a rozmawiał Piotr Natkaniec.
Dziękuję bardzo.